Czy w biznesie możesz się natknąć na nieuczciwych kontrahentów, wspólników, inwestorów i inne osoby? Oczywiście, że tak. I właśnie dlatego, prowadząc biznes, musisz wiedzieć, na czym on polega. Inaczej możesz doprowadzić do sytuacji takiej, w jakiej jest aktualnie pani Olga Malinkiewicz, która wynalazła technologię i tak naprawdę technologii nie ma, ma tylko i wyłącznie wielki spór i konflikt, w tym doprowadziła do sytuacji, w której tak naprawdę nawet na pomoc prawną musiała utworzyć zbiórkę. Obejrzyj koniecznie odcinek na kanale Zero, w którym podczas wywiadu opowiada, jak do tego doszło, jakie błędy zostały popełnione. Bardzo dziękuję, że dzieli się tym insightem, dlatego że my jako prawnicy nie możemy absolutnie podzielić się takimi historiami, a jest ich bardzo dużo. Może nie zawsze na taką skalę, z jaką spotkała się pani Olga, ale jeżeli nie zadbamy o swój biznes również od strony prawnej, jeżeli będziemy twierdzić, że jesteśmy naukowcem i osobą jakby merytoryczną w firmie, a nie będziemy wiedzieć, na czym polega prowadzenie biznesu, to jest duże prawdopodobieństwo, że popełnimy błędy, podpiszemy bez sensu dokumenty, a później zaczniemy się uczyć, kiedy już będzie za późno. Ja bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby uczyć się na błędach innych i żeby wyciągać wnioski. I jeżeli podejmujecie decyzje biznesowe i to jest wasza firma, to po pierwsze powinniście wiedzieć cokolwiek na temat danej kwestii, a po drugie zawsze pamiętajcie o tym, że doradca to jest ktoś, kto powinien Was wesprzeć i powiedzieć w odpowiedniej sytuacji, że właśnie zapaliła się czerwona lampka. Oglądnijcie koniecznie, dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Ja osobiście bardzo ubolewam nad tym, bo uważam, że technologia mogłaby naprawdę dużo wnieść i szkoda byłoby ją e, stracić, a teraz tak naprawdę konflikty prawne i sądowe tylko i wyłącznie działają na niekorzyść absolutnie wszystkich zainteresowanych.